W tym filmie wyjaśnię Ci, czym jest percepcja i uwaga oraz jak ze sobą współdziałają. Nauczysz się, jak nasz mózg przetwarza informacje i na jakie rzeczy się koncentrujemy. Percepcja to proces, dzięki któremu odbieramy informacje ze swojego otoczenia. Nasze zmysły, takie jak wzrok, słuch i dotyk, dostarczają nam tych danych. Mózg przetwarza te bodźce i nadaje im znaczenie. W ten sposób odbieramy świat wokół nas. Nasze zmysły są najważniejszymi narzędziami do percepcji. Odbierają bodźce ze środowiska i przekazują je do mózgu. Każdy organ zmysłu aktywuje się w inny sposób. Na przykład oko odbiera fale świetlne, podczas gdy ucho odbiera fale dźwiękowe. Uwaga oznacza, że skupiamy się na określonych rzeczach. Pomaga nam rozpoznawać istotne informacje i koncentrować się na ważnych zadaniach. Możemy świadomie kontrolować naszą uwagę lub jest ona automatycznie kierowana na konkretne bodźce. W ten sposób świadomie odbieramy tylko część informacji z otoczenia. Percepcja dotyczy odbierania informacji, natomiast uwaga skupia się na wyborze tych informacji. Często odbieramy wiele rzeczy jednocześnie, ale nasza uwaga jest skierowana tylko na to, co dla nas aktualnie istotne. To uwaga decyduje, które informacje będą dalej przetwarzane. Percepcja selektywna oznacza, że odbieramy tylko wybrane bodźce, podczas gdy inne są ignorowane. Ten wybór jest zazwyczaj nieświadomy i często zależy od naszych zainteresowań lub doświadczeń. Na przykład w głośnym otoczeniu lepiej słyszymy rozmowę z konkretną osobą. Nasza uwaga pomaga skupić się na tym, co najważniejsze. Nasza percepcja może być kształtowana przez oczekiwania i doświadczenia. Kiedy coś już znamy, często odbieramy to szybciej i wyraźniej. Oczekiwania mogą nawet sprawić, że przeoczymy pewne rzeczy lub je błędnie interpretujemy. Oznacza to, że nasz mózg nie zawsze odbiera obiektywną rzeczywistość, lecz często subiektywną. Uwaga jest szczególnie ważna podczas nauki, ponieważ pomaga nam przetwarzać nowe informacje. Gdy skupiamy uwagę na zadaniu, łatwiej rozumiemy i zapamiętujemy. Bez wystarczającej uwagi moglibyśmy przeoczyć ważne szczegóły. Dlatego ważne jest unikanie rozproszeń podczas nauki. Multitasking oznacza wykonywanie kilku zadań jednocześnie. Chociaż wydaje się to praktyczne, nasz mózg ma trudności z jednoczesnym przetwarzaniem wielu skomplikowanych zadań. Zamiast tego szybko przełącza się między nimi. Może to obniżać efektywność i powodować więcej błędów.
Są osoby, które mają problemy z kontrolowaniem swojej uwagi, na przykład z powodu zespołu nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi, A D H D. Takie zaburzenia mogą utrudniać skupienie się lub ukończenie zadań. Problemy te mogą komplikować naukę i codzienne życie. Skierowane leczenie może pomóc lepiej regulować uwagę.